Dobra. Patrzcie, kurwa, debile. Jeszcze sobie muzyczkę tutaj odpalę, żeby tutaj dla relaksu tak zwanego. O.
Lepiej zejdź.
Bo jadę innym tempem. Dobra, jedziemy. Rozpocznij egzamin. Czy w tym miejscu bezpośrednio przed przejściem dla pieszych wolno ci zmienić pas ruchu? Ja zaznaczę, że nie i zobaczycie, że nie można, nie? Bo ja jestem, kurwa, so fucking amazing. Nie można. Na przejściu nie wolno robić takich rzeczy, a ponadto macie tutaj linię, kurwa, ciągłą. Nie wolno. Proste, proste jak jebanie twojej matki. Czy w tej sytuacji skręcając w lewo masz pierwszeństwo przed pojazdem nadjeżdżającym z prawej strony? Tak, między innymi jak się jedzie od BMW do Harley'a jest takie skrzyżowanie. Tu skręcasz w lewo, droga z pierwszeństwem jest super. Czy na moście cofanie jest zabronione? Kurwa, chyba tak. Nie wiem, głupie pytanie. Zamierzę, znaczy inaczej, bo to była droga ekspresowa albo jakaś autostrada, tam to już w ogóle cofać nie można. Zamierzasz jechać na wprost, czy masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi nadjeżdżającemu z prawej strony? Ja jadę wprost, a ktoś jedzie tutaj. Ta. I tu nawet są znaki, że jest równorzędne, tylko że następne, ale to chyba wszystkie takie będą. Zamierzasz skręcić w lewo, czy masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa wszystkim pojazdom znajdującym się na skrzyżowaniu? Zamierzasz skręcić w lewo. Zamierzasz skręcić w lewo. Ta. Wszystkim, kurwa, dosłownie wszystkim. Jesteś śmieciem na tym skrzyżowaniu. Czy na widocznym po lewej stronie znaku poziomym między pasami ruchu możesz zatrzymać pojazd? Gdzie, kurwa, co, gdzie? Czy na widocznym po lewej stronie znaku poziomym pasami ruchu możesz zatrzymać pojazd? Nie rozumiem, o co mnie tu pytają. Czy na widocznym po lewej stronie znaku poziomym między pasami ruchu możesz zatrzymać pojazd? Aha, na tym! Nie, bo to jest wyłączone z ruchu. Kurwa, totalnie nie wiedziałem, o co tu chodzi, nie? To jest wyłączone z jezdni, to ignorujesz, to nie istnieje, nie wolno tam nic robić. Czy w przedstawionej sytuacji masz prawo używać świateł drogowych? No kurwa, nie wolno.
A są kurwy, które sobie podkręcają światła, żeby mnie, nie wiem, żeby ten... A chuj im w dupę. Zazwyczaj cwele w Audi sobie podnoszą światła. Czy w przedstawionej sytuacji jesteś ostrzegany o miejscu, w którym rowerzyści wjeżdżają na jezdnię lub przez nią przejeżdżają? No chyba tak, no. Czy w tej sytuacji musisz zachować szczególną ostrożność? Zawsze trzeba zachować szczególną ostrożność. No, mi tu koło wybuchło, to tak. Aha, czy w tunelu trzeba zachować szczególną ostrożność? No powiedzmy, że tak, bo tutaj jest ciemniej, nie? Czy wolno ci wjechać na przejazd kolejowy, jeżeli pół zapory zostało całkowicie podniesione, a sygnał czerwony jeszcze nie został wyłączony? Jeszcze nie został wyłączony. To nie, bo musi się światło zgasić. No. Czy wolno ci wjechać? Nie wolno. Muszą się światełka zgasić. Nikt tego nie stosuje tak TBH. Czy kierujący właściwie zabezpieczył pojazd na czas postoju? No nie wziął kluczyków, ale czy zostawił odpalony samochód, to nie wiem, no. Powiedzmy, że nie. Czy zajmujesz właściwy pas ruchu, jeśli na najbliższym skrzyżowaniu zamiast skręcić w lewo? Czy tu się dwa auta zmieszczą?
Ci w RPG to za.
Kurwa, powiedzmy, że odpierdalasz manianę tutaj. Czy w tej sytuacji wolno ci zmienić zajmowany pas ruchu, gdy zamierzasz jechać na wprost? Kurwa, dobre pytanie to jest, no. Powiedzmy, że tak. Czy w tej sytuacji możesz wjechać na przejazd z zachowaniem szczególnej ostrożności? <clears throat> No nie wolno, nie wolno, byku, co ty odpierdalasz? Nie wolno. Czy w tej sytuacji pojazd nadjeżdżający z przeciwka ma pierwszeństwo na zwężonym odcinku jezdni? Nie. Ty jesteś szefem tutaj. Czy widoczna pod znakiem tabliczka informuje o miejscu przeznaczonym do parkowania wyłącznie do pojazdów samochodowych oznaczonych kartą parkingową? Co kurwa? Dobra, dostałem sekwencję tutaj kurwa niefortunnych pytań, tak szczerze. Kartą parkingową. Nie wiem, co to jest karta parkingowa. Czy kierujący zespołem pojazdów, to kurwa mać, który zatrzymał się na środku tej jezdni, zachował się prawidłowo wobec kierującego pojazdem uprzywilejowanym straży pożarnej? Nie. Mu powinien zjechać. Czy w tej sytuacji, zachowując szczególną ostrożność, masz prawo wjechać na przejście dla pieszych?
No ale jak co to kurwa jest? Nie wolno. Czy wolno ci położyć bezpośrednio na ranę kompres z wyjałowionej gazy? Co to kurwa jest za pytanie? Nie mam pojęcia! Co to kurwa jest? Ej, dostałem sekwencję niefortunnych pytań. Czy w tej sytuacji należy zrezygnować z manewru wyprzedzania? Ta. Kierujesz samochodem osobowym wyposażonym w poduszkę bezpieczeństwa dla pasażera. Którym z wymienionych sposobów wolno ci przewieźć na przednim siedzeniu dziecku w wieku do lat 12? W foteliku ochronnym tyłem do kierunku jazdy, w foteliku ochronnym przodem do kierunku jazdy, w zapiętym pasie bezpieczeństwa bez stosowania dodatkowych urządzeń. Nie mam pojęcia. Nie wiem.
Nie wspieramy ludzi z Polsatu.
O czym świadczy skok pedału hamulca? To nie, najgorzej, jestem skończony. Ja chcę jeszcze raz, dajcie mi jeszcze jedną próbę.
Nie wspieramy ludzi z Polsatu.
Typer, tutaj
O. O czym świadczy skok pedału hamulca do dołu, gdy po jego wciśnięciu uruchomisz silnik pojazdu? O działaniu wspomaganiu układu kierowniczego, wysokim poziomie płynu hamulcowego w zbiorniku wyrównawczym, o działaniu układu przeciwblokującego. Ja pierdolę. Nie mam pojęcia. Jaki wpływ na pole widzenia kierującego pojazdem ma prędkość jazdy? Wraz ze wzrostem prędkości zawęża się pole widzenia, rozszerza prędkość jazdy, dobra. Jak należy zareagować, zbliżając się do stromego wzniesienia? Gwałtownie hamować, utrzymać w miarę możliwości całą prędkość jazdy, zmienić bieg na wyższy. W jakim przypadku należy uzyskać pozytywny wynik z kontrolnego sprawdzenia kwalifikacji, aby otrzymać zwrot zatrzymanego prawa jazdy? Skąd ja mam to kurwa wiedzieć? Jeżeli od dnia zatrzymania prawa jazdy upłynął okres przekraczający jeden rok? Dobra, dajmy C, bo to chuj wie. Jakie czynniki wpływają na poprawę pola widzenia? Poprawę. Zmniejszenie prędkości. Zmniejszenie, no. Kierujesz pojazdem w czasie deszczu, którą z wymienionych czynności powinieneś przede wszystkim wykonać, aby jechać bezpieczniej? Wyłączyć system kontroli trakcji, jechać w kolejnach, zmniejszyć prędkość. No ale kurwa, bo to tak szczerze bez trakcji się lepiej jeździ, ale tutaj pytanie podchwytliwe. Czy wolno samochodem ciężarowym wyposażonym w pasy bezpieczeństwa przewozić dziecko do lat 3 niezabezpieczone pasami bezpieczeństwa i fotelikiem bezpieczeństwa? Czy wolno samochodem ciężarowym wyposażonym w pasy bezpieczeństwa? Nie. Dzieci do lat 3 wolno przewozić niezapięte w pasach bezpieczeństwa tylko autobusami? Nie, dziecko do lat 3 wolno przewozić niezapięte w pasy bezpieczeństwa tylko taksówką.
Kurwa, nie mam pojęcia. Och, jest turbo źle. Wiem, że dzieci w taksówce nie muszą mieć pasów, ale czy kurwa do lat 3 czy potem, to ja kurwa nie wiem. I w sumie w autobusach też nie ma pasów. Kurwa. Kurwa, nie wiem. Nie <laughs> wiem, chujowe pytanie. Które z wymienionych zachowań wobec rannego w wypadku może skutkować odpowiedzialnością karną? Zaniechanie udzielenia jakiejkolwiek pomocy, każde nieprofesjonalne działanie ratownicze, każde nieprofesjonalne błędne działanie ratownicze. Który z wymienionych zespołów pojazdów może kierować mając prawo jazdy kategorii B? Samochód ciężarowy o dopuszczalnej masie całkowitej 2,5 tony z przyczepą lekką. Ciągnikiem rolniczym z dwiema przyczepami, samochodem osobowym z przyczepą, która łączna dopuszczalna masa całkowita wynosi. No, dajmy to. Z jaką prędkością możesz poruszać się w strefie zamieszkania? 25. Jaki może być objaw pęknięcia przewodu hamulcowego w samochodzie osobowym? Kurwa, zaorali mnie, jest najgorzej na świecie. Nigdy takich pytań brzydkich nie miałem. Jaki może być pęknięcia przewodu hamulcowego w samochodzie osobowym? Wzrost sił hamujących przy jednostajnym naciskaniu na pedał hamulca, niewielki lub brak oporu pedału hamulca przy jego wciskaniu, bardzo duży opór pedału hamulca przy jego wciskaniu. Dajmy B. Miałem totalnie chujowe pytania, przysięgam. Miałem totalnie chuj, no miałem pecha, kurwa. Miałem totalnego pecha, nie kurwa, miałem tak chujowe pytania wszystkie. Dobra, robimy tak. Dobra, widzowie, robimy tak. Ja mam to w chuju. Robimy tak. Jak teraz zdam, płacicie mi 10 zł każdy, a jak nie zdam, to wpłacę 500 zł na jakąś zbiórkę. No kurwa, no miałem pecha, miałem sekwencję niefortunnych pytań, serio, przysięgam.
Michałek przesyła 5 złotych. 50 groszy oddaj BTW, pozdrawiam cały czat.
Przodem.
Rząsa przesyła 5 złotych. Masz majster.
Dobra, umawiamy się czy nie? Każdy wpłaca dychę tutaj.
XD przesyła 5 złotych. Pozdrów Nikosia, pozdro, uwielbiam cię oglądać.
Dziękuję, panie XD.
Dobra.
Fan motoryzacji przesyła 5 złotych. Jak ty 25k miesięcznie wydajesz lub będziesz wydawal, jak odbierzesz M3 na ratę na samochody? BTW. Nie wolales poczekać do sierpnia i wziąć ta M3 aw z możliwością przeleczenia całej mocy na tyl, tak będziesz miał znowu tylko na tyl.
Nie no, co ty, ja za dwójkę płacę 3 koła, za piątkę płacę 4, ale ona już się leasing jej kończy i za trójkę będę płacił może 3 koła.
Nitro przesyła 5 złotych.
To jest 10 koła, odliczasz to od firmy i jest git.
Jak gracie w RPG to zapraszam do Twitcha Dawid Picturesk.
Nie wspieramy ludzi z Polsatu.
Dobra. To jest pojedynek o 500 zł. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zachować szczególną ostrożność? Dobra, jedziemy, patrzymy tutaj, co tu się dzieje. Dobra, jest tak zwany manewr wyprzedzania. Trzeba zachować szczególną ostrożność, łatwo. Gdy widoczny nad twoim pasem ruchu sygnał świetlny zobowiązuje cię do zatrzymania się przed sygnalizatorem. Nie. Możemy jechać. Czy w tej sytuacji masz prawo używać świateł drogowych? Kurwa, nie, bo ślepisz tutaj dla cwela. Czy masz obowiązek zachować bezpieczny odstęp od omijanego pojazdu? Tak. Czy w tej sytuacji możesz rozpocząć wyprzedzanie z prawej strony? Kurwa, nie widziałem, czy wrzucił kierunkowskaz, tak szczerze. Nic nie wiem, wszystko się popsuło. Znowu miałem totalnego pecha. Ale powiedzmy, że wrzuca kierunkowskaz. Nie mam pojęcia. Nic nie wiem. Jako uczestnik wypadku drogowego, w którym są ranni, masz obowiązek wezwać służby ratunkowe oraz udzielić niezbędnej pomocy poszkodowanym? Tak. Czy widoczny w przedstawionej sytuacji znak zabrania skręcania w lewo na najbliższym skrzyżowaniu? O, w lewo. W lewo? O, to jest chyba bejt na kobiety. Czy w tej sytuacji widoczny po prawej stronie jezdni zaparkowany pojazd nieoznakowany kartą parkingową podlega usunięciu z drogi na koszt jego właściciela? Chyba tak. Czy w tej sytuacji wolno ci zawrócić? Tak. Czy widoczny na tym skrzyżowaniu oznakowanie poziomem w postaci linii przerywanej oznacza kontynuację zajmowanego pasa ruchu? Co kurwa? Tak. Czy cofanie na drogę dwukierunkową jest zabronione?
Kurwa, chyba nie. Oby nie. Czy w tej sytuacji wolno ci zmienić pas na lewy? Nie wolno. Czy przy niepełnym podniesieniu zapór wolno ci wjechać na przejazd kolejowy? Nie. Czy w warunkach zmniejszonej przejrzystości powietrza wolno ci jechać z włączonymi światłami do jazdy dziennej? Nie. Spokojnie, zdamy tutaj, zdamy, zdamy. Czy w tej sytuacji znaki informują cię o końcu pasa ruchu po prawej stronie jezdni? Czy końca pasa ruchu po prawej stronie jezdni? Nie. Czy wolno ci zawrócić na moście? Nie, to już wiemy. Czy w tej sytuacji jadąc na wprost wolno ci poruszać się bezpośrednio czy przy prawej krawędzi jezdni? Nie. Czy w tej sytuacji wolno ci skręcić w lewo na najbliższym skrzyżowaniu? Kurwa, tak. Czy w tej sytuacji zamierzając wrócić na prawy pas masz obowiązek sygnalizować ten zamiar prawym kierunkowskazem? Kurwa. Czy z zajmowanego pasa ruchu wolno ci zawrócić? Kurwa, ja zawracam, tak jak wszyscy, ale chyba nie można. Która z wymienionych okoliczności może świadczyć o złym stanie technicznym samochodu osobowego? Emisja bezbarwnych spalin, pozostawienie na miejscu parkowania ślady wycieków płynów, zaświecenie się na czerwono lampki kontrolnej ładowania akumulatora przed uruchomieniem silnika. Jakie dokumenty masz obowiązek mieć przy sobie i okazywać na żądanie uprawnionego organu podczas kontroli drogowej? Potwierdzenie opłaty ubezpieczenia AC, pokwitowanie zatrzymania pozwolenia czasowego w okresie, w którym uprawnia ono do używania. Co kurwa? Zaświadczenie o przeprowadzonym badaniu technicznym w przypadku, gdy pojazd jest zasilany gazem. O kurwa, o kurwa. Chyba B. Ale teraz mają i tak chyba wszystko w systemie, nie? Ile czasu jest ważne pokwitowanie zatrzymania przez policjanta prawa jazdy za przewożenie osób w liczbie przekraczającej o dwa liczbę miejsc określoną w dowodzie rejestracyjnym samochodu osobowego? A co mnie to kurwa interesuje, tak szczerze?
Na których pasach ruchu na autostradzie możesz jechać z prędkością <laughs> 140 km na godzinę? Na prawym dla pedałów. Na wszystkich. Niestety. Z jaką maksymalną dopuszczalną prędkością wolno ci kierować samochodem osobowym po drodze za tym znakiem? Ja myślałem, że 175, ale pan policjant powiedział 10 punktów i 500 zł. W którym z wymienionych przypadków masz obowiązek zmienić światła drogowe na mijania? Gdy zbliżasz się do pieszego jadącego w tym samym kierunku, gdy zbliżasz się do nadjeżdżającego przed tą drogą pojazdu, gdy zbliżasz się do jadącego przed tobą pojazdu, istnieje możliwość oślepienia kierującego. Jakiej barwy chorągiewką wolno ci oznaczyć ładunek wystający z tyłu samochodu osobowego? Zieloną, żółtą, czerwoną. Chyba czerwoną. Co należy zastosować do patrzenia silnie krwawiących ran? Wyłącznie jałową gazę, opatrunek uciskowy z gazy lub płótno oraz bandaża, jodyny i gencjanę. A, co to kurwa jest gencjana? Należy zastosować do patrzenia silnie krwawiącej rany. Uciskowy. Kiedy masz obowiązek zmienić pas na prawy po zakończeniu manewru wyprzedzania? Gdy widzę tył pojazdu wyprzedzonego w prawym lusterku wstecznym? Gdy wyprzedzany pojazd jest 100 metrów za mną, gdy upewnię się, że ma ryzyka zajechania drogi. O, to jest logiczne. Po jakim czasie mózg poszkodowanego, którego doszło do zatrzymania krążenia, umiera? O kurwa, to ja nie wiem. Dajmy 20 minut. Kurwa, chociaż 4-5 minut to ten. Kurwa.
Nitro przesyła 5 zł.
20 minut to chyba dużo, nie?
Jak gracie w RPG to zapraszam na Twitcha Public Speed Store.
4-5. Dajmy 4-5. Nie wspieramy ludzi. Jakie zachowanie zwiększa ryzyko wpadnięcia w poślizg na oblodzonej nawierzchni jezdni? W jaki sposób podczas kontroli drogowej przez upoważniony organ następuje zatrzymanie prawa jazdy wydanego w kraju? Przez wprowadzenie informacji o zatrzymaniu do centralnej ewidencji kierowców i poinformowaniu o tym fakcie, jeżeli nie posiada przy tym przy sobie dokumentu. Przez wprowadzenie do centralnej ewidencji kierowców informacji o zatrzymaniu prawa jazdy i wydaniu kierującemu pokwitowania zatrzymania. Przez zatrzymanie posiadanego prawa jazdy, wprowadzenie do centralnej ewidencji kierowców informacji o zatrzymaniu prawa jazdy. No kurwa, nie mam pojęcia. To jest totalne skurwysyństwo jakieś tu się dzieje. Wszystko wydaje się legit. Chyba pokwitowanie się dostaje, nie? Za ten. <laughs> Haha. 74 punkty. <laughs> Dobra. Po piątce każdy, kurwa, tutaj. Po piątce.
Quiero rayos de sol tumbados en la arena y ver cómo se pone.